Europejski Bank Centralny podjął szokującą decyzję dla pana profesora Glapińskiego i dla naszych kochanych bystrzaków z Rady Polityki Pieniężnej. Jaka to decyzja? Otóż jest to decyzja obniżenia oprocentowania Europejskiego Banku Centralnego do dwa przecinek cztery procent. Oczywiście jeszcze jest, są dwa rodzaje oprocentowania, ale będziemy o tym mówić, bo o tym takowe raczej każdy zna i takowe raczej wszędzie się pokazuje publicznie. Więc proszę zobaczyć, co się stało. Oprocentowanie euro jeszcze raz zostało obniżone do dwa przecinek cztery procent. To jest gigantyczny wstrząs dla Polski i Polaków, ale istnieje prawdopodobieństwo, że to jest jeszcze większy wstrząs na przykład dla Wielkiej Brytanii. Oprocentowanie dwa przecinek cztery procent. Proszę sobie to przerobić. We Wielkiej Brytanii mają cztery i pół procent, czyli dalej mają oprocentowanie wyższe o dwa przecinek jeden procent. Jest to katastrofa, wręcz można powiedzieć, w porównaniu do strefy euro y, dla ludzi, którzy mają kredyty hipoteczne, którzy chcą kupić sobie nieruchomość. Taka jest rzeczywistość. W strefie euro oprocentowanie spadło do dwa przecinek cztery procent. W tym samym czasie w Polsce mamy gigantyczne oprocentowanie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent, a polska złotówka w ostatnim czasie osłabiła się do cztery dwadzieścia dziewięć. Dzisiaj jesteśmy, proszę bardzo, jesteśmy na poziomie cztery dwadzieścia osiem, mimo obniżenia oprocentowania w strefie euro. Kiedy nastąpi obniżka oprocentowań w Polsce? No cóż tu mówić, mamy gigantyczną inflację, inflacja nam nie spada, inflacja nam rośnie, jest bardzo, ale to bardzo źle. Cóż tutaj wiele mówić, po dwóch latach rządzenia przez rząd Donalda Tuska mamy tragiczną sytuację. Inflacja nie spada, przez co między innymi nie można obniżyć oprocentowania w Polsce. Oczywiście e, problem jest taki też, że jeżeli są wysokie kredyty, to są i wysokie ceny. Bo jeżeli ktoś ma do zapłaty wysoki kredyt, wysoko oprocentowany kredyt, to on próbuje sobie to wrzucić w koszty, czyli podwyższa cenę. Oczywiście prędzej czy później może dojść do przełamania, no i niektórzy zaczną za-, nie będą mieli kredytów i będą mniej mogli obniżać cenę, więc tamci, którzy mają te kredyty, coś będą z tym musieli zrobić. Na przykład przy, jeżeli mówimy o nieruchomościach, to jeżeli Mamy sytuację, w której jest osoba, która ma dwadzieścia nieruchomości bez kredytu, to powiedzmy, że taka osoba nie jest ograniczona narzucon-, narzuconym wysokim oprocentowaniem kredytów, bo taka osoba ma dwadzieścia nieruchomości, może sobie je wynająć za tyle, czy też za tyle. Nie obchodzi tą osobę nic, powiedzmy, jeżeli nie ma innych jakichś tam, e, e, zapotrzebowań, które musi, u, znaczy się, e, wydatków, prawda? No ale jeżeli mamy osobę, która jest zakorkowana na fulla i ma sto nieruchomości, no ma pięć razy więcej, ta ma dwadzieścia bez kredytu i jest osoba, która ma sto nieruchomości, ale jest zakredytowana na maksa i musi podwyższać oprocentowania, no to, no przepraszam, yy, yy, musi podwyższać, yy, musi podwyższać, yy, yy, rent, yy, czynsz, prawda? Musi podwyższać czynsz, to jeżeli taka osoba musi podwyższać czynsz, no to więcej chce pieniędzy, no ale po drugiej stronie może są ludzie, którzy ten czynsz mniejszy oferują, więc pójdą tam. W normalnych warunkach, w normalnej gospodarce tak to działa, że ta osoba, która ma dużo tych nieruchomości, zacznie sobie niektóre nieruchomości sprzedawać, teoretycznie wtedy mogą te ceny nieruchomości troszeczkę spadać, prawda? I sobie na przykład nadpłaci kredyt, yy, prawda, i tak dalej, i tak dalej, więc wie-, będzie więcej nieruchomości, kredyt zostaje nadpłacony, prawda? Żeby to się jakoś spinało, żeby mogła zaoferować mniejszy czynsz. Problem w tym, że na tym przykładzie w Polsce to się nie dzieje w znacznym stopniu, ponieważ do Polski najechało miliony ludzi, bez precedensu jest to sytuacja, a dodatkowo Mateusz Morawiecki napompował rynek, Tusk pompuje rynek, tam wakacje kredytowe, to i tamto i owamto, drukarka pieniędzy, prawda? No i mamy taką sytuację chociażby na rynku nieruchomości. Tak to mniej więcej, powiedzmy, z różnego punktu widzenia, y, m-, może coś wyglądać w gospodarce, y, w-, w-, proces, y, jeden z procesów, wielu procesów, y, ef-, efekt wysokiego oprocentowania. Tak? Problem w tym, że w Polsce zbytnio to się nie dzieje. Akurat w te, w te, i tak samo z cenami, prawda? Wiele rzeczy jest problematycznych, bo jest jak jest. No i między innymi to jest wina oczywiście obecnego rządu, który przez dwa lata nie jest w stanie, i oczywiście Narodowego Banku Polski. Oni razem nie są w stanie, szanowni państwo, obniżyć w Polsce inflacji. Inflacja gigantycznie rośnie, waluta się osłabiła. No proszę bardzo, tuż przed obniżką oprocentowania przecież polska złotówka jeszcze, proszę tutaj, dwu-, drugiego kwietnia kosztowała cztery szesnaście. No dzisiaj to cztery dwadzieścia osiem, przed chwilą było cztery trzydzieści, prawda? Czyli no to trzeba zrozumieć, że to, szanowni państwo, e, gdybyśmy my mieli obniżyć, e, Bardzo ciekawe by było, co by się stało, gdybyśmy obniżyli <laughs> oprocentowanie chociażby do czterech procent, do trzech, trzech i pół procenta. Ja, ja przypominam, ja przypominam, że w dwa tysiące osiemnastym, tam szesnastym, siedemnastym, w tych latach żeśmy trzymali tylko o jeden procent wyższe oprocentowanie. Tylko o jeden procent. Musimy tylko, a dzisiaj, dzisiaj my mamy pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, oni mają dwa przecinek cztery w strefie euro, to jest trzy przecinek trzydzieści pięć, prawda? Jest bardzo dużo, trzy przecinek trzydzieści pięć wyższy oprocent, to jest niesamowite, ale no my mamy tą walutę, jaką mamy i no u nas troszeczkę to inaczej wygląda, ale Wielka Brytania to dopiero ma problem, bo to oni próbują być walutą, być walutą jaką byli, gospodarką jaką byli, a tu co? No jajco, szanowni państwo, oprocentowania lecą na łeb na szyję w Europie. No i taki Hiszpan, Włoch, Francuz, no to sobie zapłaci, yy, yy, zapłaci sobie dwadzieścia tysięcy, przepraszam, dwa tysiące odsetek od stu tysięcy euro, a Brytyjczyk musi od stu tysięcy euro płacić pięć tysięcy, sześć tysięcy, dwa razy więcej, trzy razy więcej. Rozumiecie to? A dodatkowo ceny, inflacja w Europie, widzicie, no my no jeszcze jesteśmy, no jesteśmy tą gospodarką czterdziestomilionową, dużym krajem, nawet jesteśmy większym krajem niż Wielka Brytania wielkościowo, no ale ludzi mniej, no i te P K B mniejsze, no i złotówka, no nie miała tego statusu nigdy, prawda, e, takiego jakby rezerwu, a w Wielkiej Brytanii widzicie, co się dzieje. Widzicie, co się dzieje. Dzieje się e, szokująca sprawa, szanowni państwo. E, przy stu tyś-, przy dwunastu tysiącach są sytuacje, w których jeż-, jeżeli ktoś ma trzysta tysięcy, jeżeli masz trzysta tysięcy euro kredytu, czy chcesz coś kupić za trzysta tysięcy euro w Wielkiej Brytanii, a w Hiszpanii, no to możesz mieć odsetki większe nawet o dwanaście tysięcy, w zależności jaki kredyt, o dwanaście tysięcy, jeżeli chcesz nieruchomość kupić w Hiszpanii za trzysta tysięcy i w Wielkiej Brytanii za trzysta tysięcy, to ten kredyt w Wielkiej Brytanii może być o dwanaście tysięcy euro droższy niż w strefie euro. tysiąc euro miesięcznie. To jest kupa kasy przecież dla każdego. tysiąc euro miesięcznie więcej, proszę sobie to wyobrazić. Ale w Hiszpanii za trzysta tysięcy to ty taką chałupę kupisz, jak w Wielkiej Brytanii byś musiał za, za nią dać dwa razy, jak nie trzy razy więcej.
Szanowni Państwo, Wielka Brytania, na, naprawdę, widzicie, bo my to, my to biedaki, byliśmy biedakami, jesteśmy biedakami, prawda? Taka jest rzecz, tak? Taka jest rzecz. Yy, wcale się nie rozwinęliśmy, bo żeśmy się od dwa tysiące ósmego roku rozwinęli tylko sześćdziesiąt procent i większość z tego to od dwa tysiące dwudziestego drugiego obniżenie oprocentowania, potem ściąganie, podwyższaniem cen i tak dalej, czyli taka główna gospodarka. No ale oni totalnie tracą status, yy, status. Tam realny problem jest, tam re-, realny, prawdziwy problem każdego dnia. No mówmy sobie wprost, inflacja tam jest większa, oprocentowanie większe, sorry, waluta traci, sorry, ale cóż ma, można tu mówić, i tam mieszka jednak siedemdziesiąt milionów ludzi. A w Polsce te czterdzieści milionów ludzi, tylko że w Polsce to yy, yy, tylko że oni mają z czego spadać, prawda? Wiecie, tam ci ludzie są przyzwyczajeni na jakimś poziomie. W Polsce tam Pol-, Polaka po tym łbie można tam walić, tam, bo to, to się nic nie upomni, bo to, yy, to się nie upomni, tam po dupie można ich wszystkich kopać po łbie, to tam, yy, yy, taka rzeczywistość, przepraszam, ale tak jest w Polsce, taka jest prawda o Polakach. Yy, taka jest prawda, no nie mówię, że o wszystkich, ale taka jest o, prawda o Polakach w Polsce, można ich kopać po łbie, po, po, po głowie, prawda, sami siebie niszczą nawzajem, prawda, tam, yy, w sumie to są sami sobie winni tej rzeczywistości. E, są oczywiście, jest bardzo dużo ludzi, która taka nie jest, to ja nie chcę tutaj obrażać normalnych ludzi, no ale reszta taka jest. E, pff. No i... A tam w Wielkiej Brytanii ludzie są przyzwyczajeni do tego standardu, a ten standard skrajnie spada, żeby to jeszcze ci ludzie mogli stamtąd wyjechać, ci Brytyjczycy, ale nie mogą. Nie mogą. Brytyjczycy, no bo to najlepsi ludzie z Wielkiej Brytanii to mogą sobie ewentualnie pojechać yy, gdzieś tam do Australii, ale to, to Brytyjczyk nie może sobie wsiąść w samolot i sobie wyjechać do Australii. Tak jak Polak i se może zamieszkać, nie wiem, we Włoszech, we Francji, w Hiszpanii. Właściwie Polakowi to łatwiej zamieszkać w Szwajcarii, czy też za-, pracować w Szwajcarii. Właściwie to jest bardzo łatwe pracować w Szwajcarii, bo tam nawet na trzy miesiące chyba zezwolenia nie musimy mieć, niż Brytyjczykowi pracować w Australii. To w Szwajcarii bardzo łatwo znaleźć pracę i zezwolenie, tam chyba na trzy miesiące nawet zezwolenia nie trzeba. Nie wiem, czytałem, nie wiem, nie jestem tym zainteresowany, ale tak jest. Czytałem, że w Szwajcarii trzy miesiące w roku niby możesz pracować ile tam, gdzie tam chcesz. Nie, nie wiem, czy gdziekolwiek, czy w jakimkolwiek, ale to tak chyba jest w tej Szwajcarii, tak jest napisane na wielu stronach. Jeżeli się mylę, to proszę mi powiedzieć. A Brytyjczyk nie może sobie pojechać do pracy od tak do Australii chyba, nie? No bo gdyby tak było, to by sobie pojechali wszyscy. Tak? A Australijczycy nie chcą Brytyjczyków, no bo wiedzą, że w Wielkiej Brytanii zostały w większości same tumany, bo najlepsze I Q i D N A to wyjechało już dawno do Australii, prawda? I ci z Australii dobrze wiedzą, kto został w Wielkiej Brytanii.
Tak, najlepsze I Q i najlepsze D N A z Wielkiej Brytanii. Większość, ja nie mówię, że wszyscy, bo pozostawali, wiecie, do, dobre D N A i dobre I Q zostało w Wielkiej Brytanii też, ale większość to jakaś miażdżąca stamtąd wyjechała, prawda? No bo taka jest rzeczywistość, szanowni państwo. Taka jest, taka jest prawda, taka jest rzeczywistość. Wyjechali do Australii, Ameryki, Kanady, Nowej Zelandii. To jak, jak ktoś, miałeś wybór, po co masz mieszkać w deszczowej Anglii, zimnej, prawda, jak mieszkasz w Australii i wszyscy <laughs> mówią w twoim języku jeszcze z tym samym akcentem prawie, że tak, bo taka była. A teraz to nie można, nie? I wiecie, yy, u nas jest problem, no ale tam jest taki problem egzystencjonalny. O to chodzi, prawda? Bo u nas trochę w lewo, no mówię, ten naród, ten nasz naród to taki jest, ten w Polsce taki, to, to, to są te, my mamy takie społeczeństwo, że to byle ochłap się nam rzuci i się cieszy, prawda? Można nawet nakłamać, że się rozwijamy, że w Polsce nie ma zimy, <laughs> nasza, można tak, no to, to jest tego rodzaju, przepraszam, ale tak, ja nie, nie przepraszam, po prostu tak jest, szanowni państwo, nie chcę obrażać normalnych ludzi w Polsce, ale tak jest, no bo z Polski też najlepsze I Q i najlepsze D N A wyjeżdża. No nie wszyscy, no ale wiecie, z Polski można sobie wyjechać, kiedy chcesz sobie kupić gdzieś w cieple, prawda, i tak dalej, milutko, prawda. Teraz pięknie jest w Polsce, cieplutko, milutko, ale no rzecz jest taka, że mm, no my mamy jeszcze szansę rosnąć, a oni mają szansę, tak, my mamy szansę dużo urosnąć, no spaść nam, nie rośniemy, rozwijamy się bardzo powoli, jesteśmy na bardzo niskim poziomie. U nas się łatwo to, łatwiej to naprawi, ale u nich to spada z wysokiego poziomu. Spada z, i pa, spada. Właściwie już dawno nie jest na wysokim poziomie w, w porównaniu do innych krajów, ale to spada i spada i spada. Przepraszam, ale wystarczy, wystarczy, yy, yy, wiecie, kredyt, kredyt na trzysta tysięcy euro to jest tysiąc euro miesięcznie więcej w Wielkiej Brytanii, a w Hiszpanii, tylko że w Wielkiej Brytanii za trzysta tysięcy, że w Hiszpanii za trzysta tysięcy to kupisz trzy razy lepszy dom, nie? Niż w Wielkiej Brytanii. To kupisz sobie taki dom jak w Wielkiej Brytanii trzeba dać milion funtów za zgniłą cegłę prawie, że na trzy procent więcej kredyt. Czy tam cztery nawet. To jest skrajnie do życia już dawno, szanowni państwo, to jest naprawdę to jest spadające, leci w dół, leci, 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 leci. Nie wiem, może się ocknął, może ten wysoki wiek emerytalny dlatego, że będą tyle pracować, że muszą tyle pracować, to może to jakoś odmieni. Nie wiem. Ja nie mówię, że w Polsce jest pięknie, bo jest tragicznie, my mamy też gigantyczne, jeszcze wyższe mamy oprocentowanie, no ale mówię, no Polakom tam, no tam Polakom, no mówię wam przecież to wszystko, no co, cóż mam powiedzieć, no są ludzie, którzy jakoś tam, yy, no ale to może się i Polakom nie podoba w znacznym stopniu, ale oni z tym nic nie zrobią. Oni z tym nic nie zrobią, bo oni nie mają takich możliwości, takich, wiecie, oni, nie, nie, oni by chcieli coś, ale oni nie zrobią nic, bo to są, bo taki jest nasz naród, ten co został w Polsce, tak, no tylko Wielka Brytania się zapada skrajnie. W Polsce nie jest dobrze, że w Polsce mamy szansę urosnąć, a oni po prostu ma, yy, oni też mają szansę się podnieść, bo będą pracować dużo. No tak to wygląda, szanowni państwo, sorry, ale oni mają oprocentowanie w Europejskim Banku Centralnym dwa przecinek cztery, złotówka pięć przecinek siedemdziesiąt pięć. Jeszcze, go, jeszcze wyżej oprocentowana niż funt. Zapraszam do subskrybowania, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, szanowni państwo. Następny przełom w przełomie. dwa przecinek cztery oprocentowanie w strefie euro. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!